Myk, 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 na trzy, raz, dwa, trzy. Pizza, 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 śpi, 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 śpi. Dawaj go, kurwę. Dobra, śpi, podbijaj, podbijaj, podbijaj. I jamas, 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 jamas między nami, jamas, jamas, jamas. Jamas, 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 jamas. Trzymaj go, trzymaj go. Śpi, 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 śpi.
Odbij anemik, anemik odbij.
Od, odbij, odbij do tyłu. Wole, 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 jamas, jamas na trzy. Raz, no podbij, kurwa. Dobra, stój. Nie, nie bójcie się, podbijajcie, kurwa, nie bójcie się, nie bójcie się, dobra. Chodźcie za mną wszyscy, kurwa, bez klatek.
Kama nagrywaj, kama nagrywaj.
Wole, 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 teraz wole lecą w nich, kurwa, wole na Mohameda, Mohameda pchajcie, wole. Pchajcie w nich, pchajcie w nich. I krzaki, Mohamed na trzy, raz, dwa, trzy.
Mohamed, Mohamed, Mohamed.
Kurwa, krzak.
Wierzę mi, wierzę mi, wierzę mi.
Dobra, wierzej, wierzej, Zbyszek, Zbyszek, patrz, Melerek, Melerek na trzy, raz, dwa, trzy. Śpi, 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 dobra, Mohamed, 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 do spodu, do spodu.
Jo, jo, masz, jo.
Bij go, bij go, bij go, Mohamed, Mohamed, na trzy, raz, dwa, dobra, Jole, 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 podbijaj, kurwa.
Jo, masz.
Dobra, podbijaj, przebijaj, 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 Jole. Dawaj, patrz tu, widzicie tego, kurwa? Dobra, Jole, weźcie sobie tego Jole. Tam biegamy w nich, to kurwa są leszcze, człowieku. Od razu przebijać, Jole bijcie, kurwa, z tych stron. Wszyscy Jole bijcie tam, kurwa. I przebijać za mną, kurwa.
Od prawej, od prawej podchodź, od prawej podchodź. Miglanc, odejdź, Miglanc.
Od prawej, od prawej Jola. Jola na trzy, stop.
Miglanc.
Raz, dwa, trzy. I rzuć mu tam Jola, kurwa, ten. Przebijamy, przebijamy. Jola, Jola, Jola. Dobra, trzymajcie tego Jolę. Śpi, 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 śpi. Dobra. I blady, blady.
Blady.
Raz, dwa, trzy.
Oj, od góry, zamykają, zamykają nas, zamykają nas.
Trzymaj, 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 trzymaj.
No.
Dobra, raz. Respawn, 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 respawn. Dobra, śpi. Trzymaj go, trzymaj go.
Do góry odbij, bo zamykają nas.
Elder, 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 Bi, bi, bi.
Zamknęli nas.
Dobra, bi. Medico, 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 medico.
Magik, magik od lewej, magik od lewej, magik od lewej.
Nie widzę, magika, dobra. Wall, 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 leci, wall. Dobra, magik, magik, do spodu, do spodu, do spodu. Magik, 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 W S B, między nami.
Wulgar pod.
Bij tego i wulgara potuj. Magik śpi, śpi. Raz, dwa, trzy. Magik. Śpi, dobra, śpi.
Znaczy skalaka.
Transfer, transfer między nami, transfer między nami, transfer, transfer od góry.
Skalaka od góry. Skalaka od góry.
Transfer od góry. Raz, dwa, trzy. Transfer, transfer, transfer. To trzymaj go, trzymaj go. Trzymaj i wall na niego leci, trzymaj go. Trzymaj go, śpi, śpi, śpi. Wall, wall, wall.
Odbijaj do góry, do góry, Raszu, do góry.
Klewik, klewik i pod, potujcie się, pod, pod wulgar.
Do góry, do góry.
Dobra, odbijajcie od góry, do góry, do góry, do góry, odbijcie, odbijcie, odbijcie. Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, wszyscy nie, róbcie zwroty, do góry, do góry, paraliż, Zbyszek, do góry, dobra.
Tomi, Tomi.
I bijcie tego Tomy, Tomy, Tomy.
Tomi.
Znaczy raz, dwa, trzy.
Wulgar pod.
I wulgara potuj, wulgara potuj.
Wulgar pod.
I Tomy, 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 śpi, śpi, śpi. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go, kurwę. Dobra, stop.
Wulgar pod, bo siadam.
Na trzy. I potuj wulgara, potuj wulgara, wulgara, potuj. I na trzy Tomy. Raz, dobra, śpi. Skałka, skałka, skałka. Dobra, podbijacie, podbijacie, skałka, śpi. Yy, debot, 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 debot. Na trzy, raz, dwa, trzy. Śpi, patrz, śpi, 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 trzymaj go, trzymaj go.